Cześć, witam Was w dzisiejszym odcinku, w którym zajmiemy się wykonaniem prowizorycznego pługa śnieżnego do tego sprzętu. Słuchajcie, jaki jest mój plan na tą robotę? Otóż mamy tutaj taką deseczkę, którą już sobie tu poznaczyłem. Pług, ona ma 60 cm długości, na pół to jest 30, więc pług musi mieć, słuchajcie, odrzut na jedną stronę, czyli musi iść spod kąta. Więc obliczyłem sobie, że utniemy sobie w tym miejscu i wtedy po tej stronie zostanie mi 20 cm, tu będę miał 40. I słuchajcie, to jest w sam raz, żeby mi to tutaj się zgrało. Zobaczcie, tu będzie aby tyle. Natomiast po drugiej stronie będzie gdzieś tyle. To jak mam kciuka u góry. No plus minus, no nie, to się jeszcze potem będzie poziomować. Potem sobie damy tutaj łatę po skosie. No i do tego jakąś dyktę, czy cokolwiek, jak to będzie zagarniało nasz śnieg. Jakąś blachę by było najlepiej dać, chociaż nie mam takiej, więc pewnie dam jakąś zwykłą dyktę. Ale to jest prowizorka, więc słuchajcie, tak by to wyglądało. Wkrętareczka czeka już. I cóż, Bartek metalowy rób, na spokojnie się kiedyś zrobi. Jak wiecie, zima idzie, więc trzeba na szybkości coś innego wymodzić. Nie będę ciął na tym stołeczku, bo go szkoda, idziemy w inne miejsce. Jak widzicie, zdemontowałem imadło kowalskie, ale ono tu to wróci, no może niekoniecznie w to miejsce, ale wróci do kuźni, tylko musi być lepiej założone, bo to już się całe bujało. Dobra, tylko kurde Bartek, jak ty to będziesz ciął? A no właśnie. Tak se muszę tu nogą chycić i tu se ciąć będę, no nie? Moment, mocowanie muszę wam zrobić telefonu. Dobrze, słuchajcie, z tej perspektywy będziecie mieć wgląd na wszystko to, co ten Bartek tu kombinuje. Palimy piłę i jedziemy. To okulary zaparowałem, ale to będę widział raczej wszystko, nie? Paliwko jest, olej też raczej powinien być w pilarce, więc myślę, że powinno zapalić, gdzie tu pompeczka jest. Przepompowane, ssanie wyciągnąć i palimy. Aha. Zasłona łańcucha. Kurde, nie mogę dojechać. Co jest? Kurde. Co jest?
Co jest grane? Niech se trochę pochodzi, nie? Może się zagrzeje, może będzie lepiej. Może hamulec. Co jest? Kurde, nie wiem, co jest grane. Żniemy! Mamy ucięte. A nie wiem, co jest kurde z pilarką. Niech se trochę pochodzi, może się zagrzeje, może będzie lepiej, zobaczymy. Okej, musiała się rozchodzić po prostu, bo stała trochę w ciepłym pomieszczeniu domowym, to mogło się tam coś zakleić, membrana, nie wiem, o co chodzi. Już chodzi normalnie. Dobra, idziemy do domku. Słuchajcie, a więc tak, mamy ucięte dwa elementy. Ten będzie tutti. O. Ten będzie, kurde, duty. Teraz musimy sobie pi razy drzwi zmierzyć, ile trza nam, kurde, tego elementu. Dobra, jak to mierzymy? Przydała mi druga ręka. Ale może... Ale spróbujemy tak, dobra, ile to tu będzie, bo nam potrzeba tego? No gdzieś 50, 45 chyba, tak. Weźmiemy 45 centymetrów i to chyba starczy. Tak wiecie, lepiej wziąć trochę zapasu, na pewno będzie zapas. I na pewno będzie, kurde, wystawać, ale to nawet dobrze, bo aha, bo koło będzie haczyć ci. Ale to się zrobi, to będzie dobrze wszystko. Dobra. Bartek, a nie będzie ci się ślizgał ten traktorek? Nie będzie, zobaczycie. Najwyżej się sznurkiem obwiąże koła i będą ala łańcuchy. <laughs> Dobra, teraz tak. Słuchajcie. Mam tu dziurki powiertane, tu na jednej się będzie trzymać, tu na trzech. I teraz tak, mam tu zaznaczone. Taką łatę tu damy. Z tego się wybije, bo to kiedyś miałem na grabie robić, ale to nawet co to wykorzystam, że tu ma dziurki ponawiercane, bo będzie możliwość regulacji pługa. Więc fajnie. Dobra, żniemy. Dobra, słuchajcie, żniemy. Oby się wam kamera nie wywaliła. Palimy.
Dobra. Ucinte. Teraz musimy wybić tego tutaj zęba. Słuchajcie, mamy coś takiego, taki przodek zrobiony. Niestety w dzisiejszym odcinku tego nie skończymy, bo po prostu nie mam śrubek, żeby to przykręcić. Mam za długie. A nie będę ich ciął, bo szkoda śrubek długich, fajnych zniszczyć, więc będę musiał sobie kupić śrubki. I tu naprzód jakąś dyktę sobie dołożymy, ale to już się zastanowię w następnym odcinku. Tak myślałem właśnie, żeby tą blachę z góry może włożyć. Kurde. Może by to coś dało egzamin? Zobaczymy. Słuchajcie, bo nie chcę kłaść takiej dykty, wiecie jakiej, czekajcie. Gdzie ona tu jest? Bo nie chcę kłaść, kurde, takiej dykty, jak tu leżą tam z tyłu przy drabinie, takie płyty byle jakie pipniowe, bo to chyba nie zda egzaminu, więc będzie trzeba po prostu zrobić z tej blachy. Ale to jeszcze się zobaczy. Dobra, ja sprzątam to pobojowisko i kończymy na dzisiaj taki odcinek nieco bardziej, kurczę, taki wiecie, chaotyczny na szybkości niż zwykle. Mam nadzieję, że się mimo to Wam spodobał. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!